Tada! <laughs> Cześć Eryk, cześć kochane słoneczko, mam dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość. Twoją sprawą, moimi problemami zajęły się pewne osoby, które chcą mi pomóc. Mam Ci do oznajmienia i to nagram filmik jeszcze, żeby był dodatkowo. Widzę, trzy osoby doszły, bardzo dobrze, witam serdecznie. Możecie pisać, komentować. Przeanalizowaliśmy moje akta, przeanalizowaliśmy to wszystko, co się w tym temacie, kochany Eryku, zdarzyło i powiem tak, wióra się posypią z tych, którzy biada tym, którym nie zechcą się pogodzić, prawda? Spróbujemy zrobić jedną prostą rzecz, a mianowicie taką, że spróbujemy ten temat załagodzić. Tak jak tutaj był plan pierwotny założony, nikt się nie chciał godzić. Twoja mamusia, twoja Emilka nie będzie miała innej możliwości, albo ugoda, albo dostanie po prostu po nosie za to, co robi. Nie może tak się zachowywać i w ten sposób tego nie można dalej kontynuować. Kochany Eryku, krótko, bo czas leci, nie będę sam do siebie gadał. Codziennie informacje, tatuś żyje, tatuś jest obecny. I w twojej sprawie zadziałałem, tutaj sąd zostanie powiadomiony o moich krokach. Wszelkie formalności dopełnimy już po konsultacjach prawnych tutaj z kancelarią. Także kochany Eryku, trzymaj kciuki. Mam nadzieję, że pójdzie to tak, żeby wszystko się poukładało po twojemu i wierzę w to i mam nadzieję, że proszę ciebie, jeszcze jesteś wytrwały, że sobie nie dałeś prania mózgu zrobić, że jeszcze jesteś twardy, mocny i wierzysz w to, że można być, prawda, z tatą i z mamą, no niekoniecznie razem, co nie? Chyba tyle mam do powiedzenia. Życzę Ci miłego dnia, miłego wieczoru. Jutro Cię zapraszam znowu na 14. No i znowu tam tata się odezwie. Kocham Cię i mam dla Ciebie właśnie te wiadomości dobre, że osoby,
Kieruj się na południowy wschód.
które obiecały mi pomóc, nie zawiodły. Dostałem dzisiaj telefony, więc działamy. Tyle. Kocham Cię. Do usłyszenia jutro. Pa, pa.